Skibidi toilet opanował świat.
Dobra, będę teraz patrzył. Już się nagrywa to na stanowisko, czy ja mam grać?
Nie wiem, jak ty chcesz.
Dobra, gram.
Tylko najpierw trzeba zrobić klimatyczne światełko. Czemu? Kurde. Nie widać go. O kurde. Rozklikotam się.
No telefon żeś przestawił.
No. Skibidi Toilet ci opanował świat. Typowy awk. Nie wiem. O, jest gitem. Ten. No nie. No to ustawimy. Kurde.
Dobra.
Dzień dobry. Jesteśmy przyjacieli. Nie lękaj się. Czekaj, muszę zobaczyć, ile można nagrywać.
22 minuty.
O, to dużo. Wystarczy tak na jedną rundę.
Tu już typ poleciał.
O!
Dawaj, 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 dawaj.
Tak ogólnie skończyłem wszystkie karnety już.
Aha.
I nie mam co robić.
Dlatego sobie po prostu gramy.
No właśnie. Bo jesteśmy Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kappa, kappa, skibidi. Kappa, mapę, skibidi, Mbappe.
Co?
Kappa, mapę, skibidi, Mbappe.
Jestem na korniszonowym.
Kappa, mapę, skibidi, Mbappe. Kappa, kappa.
Korniszon kappa kappa.
Korniszony.
Już pompę mam. Nie no, to jest bliźniak. O, widzicie.
To coś było.
Tak, to była skrzynka i to ta fajna.
Niebieska? A nie, ta.
Nie.
Chińczyk.
Ona jest dobra.
No kurde. Holoskręt.
Maska oni.
Co jest? Weź impuls. A w sumie masz tego. Masz maskę.
No właśnie.
Tak robię muzyczkę.
Pod tym, pod tym. Oje.
Mapę, mapę, skibidi Mbappé.
Dar wiatru.
Wymień sobie za to. Bo to jest ten sam pistolet, tylko lepszy. Już masz trzy epickie bronie na starcie.
No. Co ja poradzę, że jestem taki dobry.
Nigdzie jednak nie pojadę. Tra-la-la-la-la-la-la. Ratata, ratata, ratata.
Ratatuj.
Ratata, ratata. Uciekaj, mapę, gapę, skibidi, mapę. Mapę, gapę, skibidi, mapę.
Tutaj strzela.
Piu, piu, łamią się.
Wiem.
O nie, o nie, o nie, tylko nie to. To jest boss.
Wiem. Ostrzeliwuję go.
Musisz... Holskrętem dawaj. On jest mocny. On mnie i kolegę pokonał. Kurde, boty. Dawaj. No i uciekaj. Szeregowy donos.
Donosi.
Szeregowy donos donosi na ciebie. On za chwilę tu będzie. On jest mega potężny.
Tyle leży.
O!
Dar czego?
Dar ognia. I tam jeszcze coś.
Bierzemy.
Sztucer. Nie. A, masz.
Holosk. Ale ja nie mam ammo. A ten ma 25.
Ej, tam była potionka. Weź sobie wypij potionkę. Przynajmniej będziesz miał 100 HP.
Dwie.
Gotow.